Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Huddersfield, wracamy do Ligi Angielskiej, przypominamy, niezbyt dobrze zaczęliśmy ostatnie spotkania i mamy jeden punkt, nie jesteśmy w strefie spadkowej, o dziwo, więc taki plus, a teraz wracamy do spotkania także ligowego z Tottenhamem. Postanowiłem, że kolejny raz zmienię wyjściową jedenastkę też, ale również formację zmienię, jak zobaczycie, cztery jeden cztery jeden. Dlaczego taka formacja? Otóż chciałbym, żeby środek pola był bardziej zagęszczony, bo ostatnia formacja była dosyć ofensywna, gdzie mieliśmy tych ofensywnych pomocników dosyć dużą dawkę, a tutaj Berge sobie sam nie radził z naporem rywali, przez co nam wchodzili zbyt łatwo pod pole karne. Myślę, że to będzie dobra opcja. Chciałem też zrobić formację, już wam mówię, chyba coś w ten deseń. No, to ona jest bardziej, myślę, ofensywna oczywiście, bo tutaj jest, nie ma tego defensywnego pomocnika, jest za to ofensywny, więc między tą a tą będziemy teraz oscylowali, ale na razie stawiamy na formację taką. Trochę też zmian personalnych stawiam też na Munię z racji tego, że w poprzednim sezonie dobrze mi szło. Balotelli, jakby nie patrząc, musi zasłużyć, żeby grać w pierwszym składzie. Mam nadzieję, że siedzenie na ławce na razie go to zmotywuje. Jak dostanie swoją szansę, no to, no to zobaczymy. Więc zaczynamy spotkanie z Tottenhamem. Akcja Tottenhamu, no wyjdź ktoś do Eriksena, Harry Kane. No oczywiście sobie pod bramkę wjechali. I gdyby to leciało w światło bramki, no to Pope pewnie byłby bez szans. Oczywiście jest to dla niego kolejny mecz testowy, bo jak nie, no to jeszcze go gdzieś postaram się wymienić na innego bramkarza. Son przejął. Eriksen. No nie taka bramka. Zaczyna się znów. Niepotrzebnie tutaj z Maffeo pokpiłem sprawę, no i pomimo, że jest tu kilku zawodników, no to i tak biegają jak nieprzytomni, jak chce odebrać piłkę, mijają zawodników rywala, a on tutaj, mam na myśli Eriksena, wiedział co zrobić. Super. Oczywiście szybciej mógłbyś do tej bramki wrócić, bramkarz to nie sobie truchtaj, bo nikt tam ci nie biegł oczywiście. Eriksen. No, oczywiście. I dwa do zera. Ten bramkarz jest naprawdę tak słaby, że ja pierdolę.
Jak mam wygrać, jak tutaj moi zawodnicy nie wiem, co robią na boisku. Nie wiem, kim ja kontroluję, kogo ja kontroluję. Nic mnie nie słuchają. Tego bramkarza naprawdę jeszcze wymienię. No strzelcie, to w końcu jest. Gol kontaktowy jeden dwa. Wkurzyłem się i trochę zawodnicy poszli do przodu. Bo nie, tutaj ładna asysta. Wracamy do gry, chyba jeszcze nie. To jakby tego nie trafił, no to by naprawdę było już kiepsko. Bo nie. Na wolne pole, Xadas. I będzie do... Ja pierdolę słupek. Eggestein do moja. Ale fajna piłka do mojego zawodnika. Źle wykłada. Chociaż Eggestein tu będzie zbierał. Moj, Berge. Uderz się to w końcu Loris. No powiem, powiem trochę Huddersfield poszło do ataku.
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number twenty-three, Christian Eriksen, to be replaced by number twenty.
Dwie groźne sytuacje były z mojej strony. Szkoda, że to nie wpadło. No i koniec tego głupiego spotkania. Przegrywam dwa do jednego. Czasami jestem tak zły na tą grę, że zawodnicy moi biegają bez celu, nie doskakują wcale do rywali. I jak ja tu mam im piłkę zabrać albo jakąś akcję skonstruować? Przegrywamy, no i walczymy dalej. No tak, mamy transfer, ale kogo my kupujemy? Lafont? Kim on w ogóle jest? dwadzieścia lat? Czy on jest bramkarzem? Tak, jest bramkarzem. Już się naprawdę skończyły żarty. Pope mnie zaczął irytować i e, dobijam dealu, e, że w rozliczeniu za Lafonta wrzucę im jeszcze tego Pope'a z pocałowaniem ręki i dorzuciłem jeszcze dziesięć milionów. Chcieli dwadzieścia, ale jakoś tam wynegocjowałem. Nie wiem w jaki sposób. Negocjujemy teraz samą, samą, same kontrak-, sam kontrakt z tym Lafontem. osiemdziesiąt umiejętności, co prawda też, ale on ma dwadzieścia lat, więc myślę, że będzie znacznie lepszym bramkarzem niż Pope i trzeba było od razu po niego sięgać. Dobrze, pensja. On aktualnie zarabia trzydzieści jeden tysięcy, więc my zrobimy może trzydzieści pięć, ale pewnie nie będę miał żadnych bonusów dla niego. To to trochę będzie, może dostanie za występy, nie wiem, czy to coś zmieni.
Dobra, zobaczymy. Pewnie mnie wyśmieje w tym momencie. A nie, okej. Więc pasuje. Mamy nowego bramkarza, więc naprawdę zmieniła się sytuacja. Pope nie jest naszym zawodnikiem i mamy Lafonta, który od razu też wskoczy do pierwszego zespołu. Nick Pope ma, miał dwadzieścia siedem lat i tylko na dwa lata z nim tutaj podpisałem wtedy. I rok już mu tylko już się wiadomo w trakcie, więc tylko rok, praktycznie jeden sezon pełny. I dobrze, myślę, że to będzie dobra decyzja tak na szybko, że Pope odchodzi od nas, więc mamy nowego zawodnika. No i nawet podskoczyło mi tutaj, podskoczyło mi tu, że zawodnika sprowadziliśmy, a tutaj postępy juniorów mieliśmy, a panu się to udało osiągnąć. Kogo ja ściągnąłem? Halo. Aha, to chodzi o to, że kupiłem bramkarza, zawodnika ogólnie, co ma dwadzieścia lat i achievementa tutaj zrobiłem, więc spoko. Od razu tutaj Lafont skoczył. No jak mnie tutaj rozumie FIFA, naprawdę miło mi w tym wykonaniu. Co tu mamy jeszcze? Przełożone spotkanie, O'Brien, oferta. Ja chyba wszystkie akceptowałem, bo jego tutaj nie będziemy chyba uwzględniali. Tu na razie już my nic nie robimy, bo i tak nie mamy zbytnio pieniędzy. I dobra, mamy spotkanie teraz z Wilkami, na, do którego przechodzimy. Zrobię tutaj formację, zostawimy tą samą, ale chciałbym zrobić z dwie może, z dwie może zmiany. Ksadas co prawda bramkę strzelił, ale czy, czy chcę go, to no chyba go zostawię, bo chciałem Diakabego wpuścić. Balotelli albo Diakaby pójdzie na napastnika, bo w końcu też może być. Więc będziemy testować tych, tą trójkę napastników. Kogo mi brakowało w poprzednim spotkaniu, to kogoś jeszcze na ławkę rezerwowych w sensie, w sensie z pomocników i może tutaj Hoga, bo widzę Garcia, strzałka w dół, no to niezbyt dobrze. Kogo byśmy tu nie potrzebowali? No w tym układzie mu nie wypada ze składu, bo tutaj mam na lewą, na środek pomocy, więc w miarę jest ogarnięte. Resztę zawodników zostawiamy. Myślę, że to już będzie optymalnie, ale chciałbym w końcu wygrywać i może w tym spotkaniu to się uda. Eggestein.
Diakaby. Ale tutaj ładnie jak to wyjdzie, no jest gol. Co tutaj się wydarzyło? Sędzia aż z wrażenia nawet chorągiewki nie podniósł, bo spalonego nie było. Eggestein, co za bramka, ale co tutaj wyszło? Oczywiście kiwka mi nie wyszła, tutaj Diakaby, zobaczcie, ta ruleta w ogóle nic nie miała wspólnego, ale to chyba zmyliło rywali jednak i Berge asystuje do Eggesteina i Eggestein nawet się nie patrzył, gdzie strzela, po prostu huknął w bramkę i mamy jeden do zera. Ale teraz błąd przy wyrzucie, a ja tutaj odruchowo strzał nacisnąłem. No i wyszło jak wyszło. A powinna być bramka, nic innego. Sobi, no ma miejsce, ale tutaj już Berge się pokazuje. Berge, uderz to Berge i Patricio strzelił totalnie. Berge. I teraz ładna klepa, no nie ma bramki. Naprawdę, violent speed momentum, można tutaj powiedzieć. Co to się dzieje w szeregach Huddersfield. Kolejna znakomita okazja do prowadzenia już dwu, trzy bramkowego. Naprawdę szkoda, że to nie wyszło. Zaraz. I uderzenie ponad bramką. Diakaby. Diakaby teraz on może, no nie, bramkarz. Kolejna jego Robinsonada. Tutaj już też jakąś kiwkę próbowałem, ale bramkarz, no znów świetna interwencja.
Official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Ale teraz złe wyprowadzenie piłki, no i będzie sytuacja, no i... Ja tutaj powinienem już teraz z cztery do zera prowadzić. Lekko do przerwy, a jest jeden do jednego. Jedna akcja, pierwszy strzał drużyny Wilków i znów błąd przy wyprowadzeniu piłki. No i tym razem bramkarzem może nie mam co winić, bo, no bo piłka taka sytuacyjna, szybka, że tego nie wyciągnął, no to już szkoda. Maffeo, żeby to ładnie skończyć. No czemu tego nie skończył inny zawodnik na środku, to był właśnie Diakaby, znów się FIFA nie chciała przełączyć.
Be replaced by number thirteen, Maximilian Arnold.
Teraz ładnie Maffeo, skończ to Maffeo, będzie gol, tak jest, dwa do jednego, w końcu jedziemy z nimi. Ach, skończyło się. Już tutaj myślę, nic złego nam nie zrobią, tylko my powinniśmy jeszcze jedną bramkę na przypieczętowanie naszej przewagi, bo nie ukrywajmy, przeważamy w tym meczu i powinniśmy zdecydowanie prowadzić. Huddersfield naprawdę obudziło się w tym spotkaniu, jeśli chodzi o grę kreatywną i do przodu. To właśnie będę od nich wymagał w kolejnych spotkaniach. A tu y, mamy bramkę na dwa do jednego. Oj, Berge. Tak jest, do przodu.
Teraz ładnie do Diakabego, nie ma spalonego. Czy będzie kolejna bramka? Tak jest. To już jest po spotkaniu, już tutaj Wolverhampton nie podniesie się. Nie ma takiej opcji. Zostało co prawda dwadzieścia minut, ale my do tego nie dopuścimy. Berge rozgrywa kapitalny mecz i asysta znakomita. Uderzenie naprawdę cwaniackie, niemocne, a techniczne. Ładnie tutaj z fałsza, można powiedzieć, zewnętrzną częścią stopy uderzył i mamy trzy do jednego. Lafont dobrze piąstkuje i świetnie broni. To od niego będę wymagał tego właśnie. I koniec tego spotkania. Zdobywamy trzy punkty z Wolverhampton po naprawdę ciekawym spotkaniu, gdzie dużo się działo. Myślę, że jesteśmy ku dobrej drodze, żeby jak, jak będziemy grać tak z każdym rywalem, no to, no to naprawdę będziemy zdobywać punkty i o to właśnie chodzi w tej całej zabawie. Dobrze, ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mój Ghost. Na razie, cześć.